Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Bartek, znany też jako Tactical Gamer, czy też taktyczny gracz. Słuchajcie, 2023 rok zaczęty, uważam, że się zaczął bardzo fajnie. Zapomniałem, kurczę, wyjąć, ale już wyjmuję. Porozmawiamy o Dead Space dzisiaj, którego sobie właśnie ogrywam. Ogrywam też gierkę, którą Microsoft rzucił jako grę niespodziankę, czyli HiFi Rusha. Za mną porównanie fajne zrobił Elite Beats Dead Space'a z Callisto Protocol. Ja też dodam, że jestem osobą, która Dead Space'a na PlayStation 3 pierwszą część, czyli tą, której mamy tu zaraz remake, nie grała. To znaczy trochę grałem, ale jakby to był czas, kiedy ja nie pykałem, słuchajcie, w horrory i ta gra mnie totalnie minęła, więc dlatego ją kupiłem, ponieważ zbierała dobre oceny. Czytałem, że to jest właśnie mniejsza gra, zamknięta, 10 godzinek, 15 i kończymy. New Game Plus na premierę. To mnie bardzo przekonało właśnie do tego, bo tak jak ostatnio Wam w tych moich materiałach mówiłem, że wolałbym gry krótsze, ale bardziej intensywne i takie, do których bym chciał jeszcze raz wrócić. Dlaczego kupiłem wersję na Xboxa? Jak okazuje się, miałem nosa, bo na Xboxie Series X gierka śmiga lepiej niż na PlayStation 5. Stabilniej, nie ma też problemu z tymi takimi ruszającymi się teksturami. Deweloper nad tym pracuje, mają rozwiązać ten problem oczywiście w aktualizacji. Na Xboxie jest to mniej zauważalne i gierka ogólnie działa płynniej. Digital Foundry też poleca, żeby zagrać tą grę na Xboxie, więc miałem tutaj czuja. Tutaj fajne porównanie jest zrobione, gdzie każdy się jara, ten Callisto Protocol, jaki to jest next gen, jak to wygląda. Owszem, wygląda ładnie, dalej to uważam, że nie jest next gen, ale wygląda pięknie, ładnie. Tak, twarze, bohater, wszystko jest tam śliczne, piękne. No ale cóż z tego, jak dużo lepsza interakcja z otoczeniem, dużo lepsze oświetlenie, tak Global Illuminations w Dead Space, no bardzo mi się, strasznie mi się podoba tutaj, słuchajcie, gra świateł, to jak te światła są te wolumetrycznie porobiony, ten dym, to oświetlenie, no naprawdę powiem Wam tak, ja nie rozumiem, owszem, brakuje tej gry rozdzielczości, powinna zadziałać, powinni ją dać na PlayStation 4 i One SX i PS4 Pro, bo jest to oczywiście gra do dźwignięcia, to też nie jest tytuł w pełni next-genowy, ale uważam, że i tak ślicznie, pięknie wygląda i właśnie tutaj, co to widzicie, no kochani, słuchajcie, no To ma być w grach. Tu można tą telekinezą praktycznie wszystko przyciągnąć, wszystko możecie poruszyć. Nawet trupa ręką sobie, słuchajcie, ruszałem. Bardzo fajny efekt. No a w Callisto Protocol co? No jest lampka, no i co? Piękna grafika, ja nic z tą lampką nie zrobię. Szczerze to ja naprawdę mam, słuchajcie, gdzieś w takie gry. Ja nie chcę już takich gier, no. Dlatego mówię, że te o, albo tutaj, no zobaczcie, no to w ogóle jest... Dla mnie to wygląda lepiej niż Callisto Protocol ze swoimi pięknymi teksturami. W dupie mam te tekstury. Wolę takie coś mieć w gierce, słuchajcie, co daje mi Dead Space, niż to, co mi daje Callisto Protocol. Wiem, że to jest gorsza grafa, postacie są gorzej wykonane, ale miejscówki i to oświetlenie, no to takiego klimatu robi w tej grze. Takiego, no a tutaj co? No tu jeszcze okej, no tu jeszcze okej, no ale już są, nic nie robicie, to jest zaskryptowane. A tam możecie poruszyć. Ta telekineza na to działa. No. No i co? No. Nie no, słuchajcie, no. Nie tędy droga, naprawdę. Tędy droga. Niech robią tak jak w Dead Space'ie, że ta interakcja z otoczeniem jest duża, że te oświetlenie, to coś możecie z tym oświetleniem to zrobić. No ogień średnio wygląda ten ogień w tym Callisto Protocol. Nie mówię, że w Dead Space'ie lepiej, ale naprawdę mi Dead Space graficznie się podoba. Fakt, brakuje mu tej jakości obrazu, tych linii, słuchajcie, żeby to jeszcze ostrzejsze było, ale i tak gierka ma naprawdę mega klimat. Super się w nią gra, podobają mi się te możliwości, te bronie, no i właśnie interakcja z otoczeniem. <laughs> No, słuchajcie, jeżeli naprawdę wy tego oczekujecie, a nie tego, no to smutno mi, smutno mi, bo ja zdecydowanie wolę to, co Dead Space zrobił dla siebie, niż to, co robi Callisto Protocol dla siebie, tak? No fajna ta animacja, fajna, no. No ale tutaj na przykład to też fajniej w Dead Space'ie wygląda, tak? Ja naprawdę, mi osobiście bardziej się Dead Space podoba, na pewno wizualnie to, co widzę, to, co mogę porównać, naprawdę bardziej do mnie ten Dead Space przemawia. Bardzo mi się podoba ten Dead Space, fajnie się w niego gra, miodnie się, słuchajcie, w niego gra. Mówię, ja też jestem osobą, która Dead Space'a 1 na starą generację, czy to na trójkę, na 360 nie liznęła na tyle, żeby powiedzieć, że już mam tą ograne, więc dlatego też sięgnąłem po ten tytuł i się, słuchajcie, nie zawiodłem. Jestem mniej więcej, nie powiem wam, czy w połowie grze, czy nie. Wczoraj chyba miałem pierwszego bossa. Gram na tyle, ile mi pozwala czas, ale jestem wkręcony, na tyle wkręcony, że zaraz po tym filmiku, słuchajcie, siadam i naginam w Dead Space'ika.
No nie ma ray tracingu, no jejku, twarz mu się nie odbiła w lusterku, no, przeżyję, naprawdę, ale to jest bardzo fajne, że światło się odbija i świeci dalej, i na szybie, a tutaj no jest ray tracing, no naprawdę bardziej wolę, słuchajcie, to co ma Dead Space do zaoferowania. Też fajnie, że nie kosztował, udało mi się go kupić za 269, a nie za tam 330 czy Bóg wie ile, więc jeszcze taka cena, słuchajcie, znośna. I też z ziomalem na pół w sumie łyknęliśmy, także już w ogóle dobre koszta, dobrze nam się to udało, o proszę. Pyk, no, no. I tak ma być to zrobione. A tutaj co? No nie, no piękna makieta, kolejna piękna makieta. Kolejna piękna makieta, no ale ray tracing i tekstury. Dobra, to niech sobie ludzie grają w ray tracing i w tekstury. Nie powiem, ray tracing też jest dobry, też jest fajny, ale niech nie będzie najważniejszy, bo niedługo wrzucę filmik, jak porównujemy, słuchajcie, Metro z ray tracingiem i bez. I będę też rzucał Wiedźmina. Mówię, ray tracing też jest fajny, nie zrozumcie mnie źle, ale niech idzie też w parze z tym ray tracingiem coś takiego, tak? No bo po prostu, no o czym my mówimy? No o czym my mówimy? To słuchajcie, ja na to patrzę i to jest dla mnie coś takiego, jak pamiętam, miałem Nintendo Switcha, kupiłem z Zeldą i miałem też Horizona pierwszego i Horizon piękna, piękna makieta, nic się nie da zrobić, a w Zeldzie na Switchu wszystko mogłem zrobić. Wszyściutko. Drzewo ściąć, przerzucić to, tamto. No wybaczcie, chyba do mnie zaczynają takie gry bardziej trafiać, to znaczy wybaczcie, no. Nie, nie wybaczajcie mi, bo uważam, że to jest zdrowe podejście. Tego chcę od gier, właśnie, żeby tak gry były skonstruowane. Niech może i mają troszeczkę tą graficzkę, te teksturki niech mają gorsze, ale niech się takie rzeczy dzieją, niech człowiek się tym światem bawi. Nie czujmy się, że jesteśmy w makiecie, której nic nie można rozwalić, nie można dotknąć, tylko właśnie to, co mogę w Dead Space'ie, podnoszę wszystko, także szczerze polecam Wam gierkę, mi się bardzo podoba. I drugim tytułem, słuchajcie, o którym pogadamy, który Microsoft tak rzucił znienacka, też mi się, kurczę, mega podobało, mega mi się podoba ta gierka. No to oczywiście Wam wspomnę o takim tytule jak HiFi Rush. No co mogę powiedzieć? Może i grafika jaka jest, taka jest. Jednym to przeszkadza, innym nie. Ja akurat lubię cel shadingową grafikę. Dla mnie wygląda soczyście ta gra. Fajna, płynna. Wraca do starych czasów.
Wracamy, słuchajcie, do starych czasów tym tytułem. Świetne. Nie będę wam tutaj mówił, chociaż to też wam powiem, że tak, oceny nie są najważniejsze, ale już ma gra świetne oceny, ale raczej wam powiem, że skupmy się na to, jak gracze ją oceniają, a gracze jej dają bardzo wysoką średnią i powiedzmy, że graczy to jest chyba najlepsza ocena, jaka może być, tak? No naprawdę, słuchajcie, mega się w to giercuje. Polecam wam, jeżeli macie Game Passa, powrót do menu, bo nie będę teraz grał. Jeżeli macie Game Passa, pobierzcie sobie tą grę, bo naprawdę warto w nią zagrać. Super niespodzianka. I oby takich gier małych też więcej się pojawiało i żeby też takie były z niczego, z nienacka. Siada człowiek, odpala i mówi wow, super, oby więcej, oby więcej naprawdę. A takie tam, wiecie, założenia, że o, bo grafika, no grafika, no co grafika? No grafika, no. Kiedyś graliśmy w takiej gry i było super, no. No ale to tak jak wam wspominam, jedno nie wyklucza drugiego. Także ja wam bardzo polecam też sprawdzić HiFi Rusha. Mówię, tutaj jest Dead Space'ik, ciemno jak w D i tak ma być. Oczywiście gram w 60 klatkach. A tutaj będzie ten, próżnia, dobra, to może do próżni nie chcemy iść. Także co, fajnie nam się ten rok, słuchajcie, zaczął. Dead Space, którego wam polecam. HiFi Rush, świetny tytuł, coś innego, mały, zamknięty, też idziemy intensywnie, fajny gameplay. Cały czas walka tam, słuchajcie, się rozwija, dostajemy jakieś nowe umiejętności, dżaglujemy, dochodzą do nowe postacie. No polecam wam też zagrać, nie patrzeć na grafikę, bo nie warto się tylko na tej grafice skupiać. Oczywiście, że grafika jest ważna, ja też lubię, jak ładnie świeci, ale też chcę, żeby te gry jednak przypomniały sobie, że interakcja z otoczeniem i danie coś więcej jest też bardzo ważne. I oby, słuchajcie, więcej takich gier. 2023 rok się fajnie zaczął i oby tak samo fajnie skończył. Obyśmy przy tym roku na obie platformy dostawali super giera, cochy. Nie tylko, żeby graficznie nas walił pogały, ale też, żeby miały coś, jak to zawsze mówią w Transformersach, ja bardzo to lubię, more than meets the eye. Czyli więcej niż oko jest w stanie zauważyć, że coś tam jest drugie dno i coś takiego moim zdaniem ma Dead Space i właśnie wcześniej wspomniany HiFi Rush. Dead Space do ogrania na obu platformach, HiFi Rush niestety tylko na Xboxie albo na PC. Jeżeli macie jedną z tych platform, to naprawdę sprawdźcie. Nawet wejdźcie sobie do Game Passa na ten miesiąc i przetestujcie sobie gierkę, jak lubicie takie Gry z jajem. No to słuchajcie, kochani, w zasadzie to wszystko. Trzeba wracać łoić w Dead Space'a. Też chcieliście moje pierwsze jakby takie relacja, jak mi się ta gra podoba. Podoba mi się, tak jak wspomniałem, jest to nowy tytuł. Nie ogrywałem go, słuchajcie, na starych generacjach, czyli PS3 X360, tylko Apple TV? Jakie Apple TV? Nie ma żadnego Apple TV. Dawaj YouTube'a, ojciec. Nie, to Apple TV to mi koło wentra lata. YouTube. Uruchom, matko jedyna. No dawaj, pyk. Uruchom. Aha, dobra. No widzicie, człowiek by chciał, ale nie, telewizor sobie teraz będzie aktualizował. Niestety te telewizory to takie już jak konsole, on musi aplikację aktualizować, więc niech sobie ją aktualizuje. A ja, kochani, kończę, wracam do Dead Space'a, polecam Wam serdecznie styczeń, a już jest co łoić, a i tak jak Wam wspomniałem, backloga mam porządnego. Także dzięki, trzymajcie się, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia, yo!